Witam Was wszystkich po raz kolejny. Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj takie nagranie. Czy poniższe słowa i określenia biblijne oraz religijne mają pozytywny związek z prawdziwym Bogiem? W Biblii jest dużo takich miłych, ciepłych, dobrych, pozytywnych słów. No, jak chociażby Pan Bóg, Pan Jezus, życie wieczne, raj i wiele, wiele innych. Ale są też takie określenia negatywne, dziwne, takie bardzo kontrowersyjne, a nawet wzięte z dziedziny handlu. Jest takie określenie jak ofiary współuczestnictwa i ofiary całopalne, oczywiście ze zwierząt. O tym piszę w Księdze Kapłańskiej, w rozdziałach od 1 do 7. Jak już wykazałem wcześniej, bo to wynika też z Biblii, Pan Bóg nie chce, nie chciał ofiar całopalnych ze zwierząt, a tym bardziej z ludzi. W Księdze Jozuego jest takie określenie, że coś mogło być obłożone klątwą. Mamy ołtarz całopalny, podatek lub danina od zdobyczy, na przykład od zwierząt. O tym piszę w Księdze Liczb, czyli w czwartej Mojżeszowej, w 31 rozdziale, w wersetach od 25 do 54. Jest też mowa o dziesięcinach, czyli dziesiąta część na przykład ze zwierząt albo z płodów rolnych. Księga Malachiasza, 3 rozdział, werset 10. Pisze o dziesięcinach. Przelewanie krwi na ołtarzu. Przelewanie albo wylewanie tej krwi na ołtarzu. Ktoś lub coś poświęcony dla Boga. Przeczytam coś, co mnie zaszokowało, coś, co zmroziło mnie. Księga Wyjścia, 21 rozdział, wersety 5, 6. Możecie ze mną prześledzić. Jeżeli niewolnik oświadczy wyraźnie: miłuję mojego pana, moją żonę i moje dzieci i nie chcę wyjść na wolność, wtedy jego pan zaprowadzi go przed Boga, potem postawi go u drzwi albo u odrzwi i przekuje mu pan jego ucho szydłem i będzie niewolnikiem jego na zawsze. No proszę bardzo, niewolnik hebrajski na zawsze.
Mamy też coś takiego jak takie słowa. Pierworodni należą do mnie, do Boga. Jak pisze w Księdze Wyjścia, 13 rozdział, wersety 1 i 2 i w Księdze Liczb, 3 rozdział, werset 13. No to się jeszcze powtarza co najmniej w kilku innych wersetach. Ale ja przypuszczam, że pierworodni należą do mnie to na ofiarę dla fałszywego Boga. Nie, nie należą do prawdziwego Boga, tylko w tym kontekście do fałszywego Boga albo fałszywych bóstw. Mamy też w Biblii takie określenia jak służenie, służba. No a człowiek ma być wolny, został powołany do wolności. Przeczytam pierwszy list Piotra, 5 rozdział, werset 2. Pierwszy list Piotra, 5 rozdział, werset 2. Paście trzodę Bożą, która jest między wami, nie z przymusu, lecz ochotnie, po Bożemu, nie dla brzydkiego zysku, lecz z oddaniem. Tutaj nie czepiam się dalszej części tego wersetu, ale pierwszych trzech wyrazów, a szczególnie jednego słowa. Paście trzodę Bożą. Trzoda Boża. Słowo trzoda nie odnosi się do kóz, owiec, krów, koni. Trzoda odnosi się do świń. Więc tu jest jakby powiedziane, paście trzodę chlewną, paście trzodę świń. Ktoś tu zmienił te słowa. Ludzie wierzący w Boga przyrównani do trzody chlewnej. Mamy też takie określenie w Księdze Kapłańskiej, <clears throat> przepraszam, w rozdziale 16, kozioł dla Azazela. Azazel kojarzy się z jakimś wielkim, silnym demonem. Opłata przebłagalna. Pisze o tym w Księdze Wyjścia, 30 rozdział, wersety od 11 do 16. Że niby Bóg żądał jakichś ofiar przebłagalnych. No, dziwnie to brzmi. Albo też nieraz w Starym Testamencie jest używane słowo okup. Okup. No to dotyczy świata przestępczego. Jak ktoś kogoś porwie, coś ukradnie, to żąda okupu. No ale czy prawdziwy Bóg miałby być kojarzony z okupem? No, brzmi to dziwnie, absurdalnie.
A teraz nawiążę do organizacji Świadków Jehowy. Jakie tam są określenia? Niewolnik wierny i roztropny. Ewangelia Mateusza, 24 rozdział, wersety od 45 do 47. Chociaż w innych przekładach Biblii jest sługa wierny i roztropny. No to już brzmi lepiej. Znacznie lepiej. No ale tu niewolnik. Budynek oddany do użytku dla Jehowy lub poświęcony Jemu. Budynek, czyli sala królestwa, sala zgromadzeń, dom misjonarski albo dom Betel, bo to często miało miejsce w organizacji. Teraz chciałbym nawiązać do pieśni, do dawnej pieśni z poprzedniego śpiewnika. Pieśń numer 133. Rozsiewanie nasienia królestwa. I ta pieśń zaczyna się tak. O wy, niewolnicy Jehowy, co już swe serca daliście mu dziś. I tak dalej. O wy, niewolnicy Jehowy. Świadkowie z nadzieją ziemską są nazwani niewolnikami Jehowy. Jest też takie określenie jak darmowi ochotnicy, niepłatni ochotnicy. Do czego? Do budowy obiektów Towarzystwa Strażnica. Jest też służba kaznodziejska, są słudzy pełnoczasowi albo międzynarodowi słudzy pełnoczasowi. No ale na uwagę zasługuje też słowo Jehowa. Według świadków, według organizacji to jest imię Boga Ojca. No ale słowo Jehowa znaczy niszczyciel, burzyciel, mąciwoda. I ono niesłusznie jest umieszczone w Biblii w ponad 7000 miejsc. Chodzi o przekład Nowego Świata. Ponad 7000 razy i 237 miejsc, teraz chyba nawet troszkę więcej niż dwie, no powiedzmy około w 240 miejscach w Nowym Testamencie. Tam, gdzie słowo Pan odnosiło się, czy odnosi się do Jezusa Chrystusa, to organizacja niesłusznie wcisnęła słowo Jehowa w Nowym Testamencie. A to znaczy niszczyciel, burzyciel, mąciwoda, no i ma jeszcze inne negatywne, bardzo negatywne określenia.
Czy te wymienione przeze mnie różne słowa i określenia mają związek z wolnością czy ze zniewoleniem? Jak chociażby danina, ofiary całopalne, niewolnik na zawsze, o wy niewolnicy Jehowy. Czy mają one związek z Bogiem miłości, czy z fałszywymi bogami, którzy zniewalają ludzi? Czy to, co wymieniłem, ma związek z religiami, które też zniewalają ludzi? Na przykład te pojęcia wzięte z handlu, danina i tym podobne. Prawdziwy Bóg jest Bogiem miłości i wolności. Warto więc samemu odpowiedzieć sobie na te pytania. Może ktoś z Was zna inne podobne określenia z Biblii. Piszcie o tym w swoich komentarzach. Na koniec przeczytam drugi list Piotra, drugi rozdział, werset 19. O, te słowa brzmią tak logicznie, sensownie i rozsądnie. Pisze tak o pewnych ludziach. Obiecując im wolność, chociaż sami są niewolnikami zguby. Czemu bowiem ktoś ulega, tego niewolnikiem się staje. Przywódcy religijni są niewolnikami innych ludzi, ale oni zniewalają innych ludzi, tych, którzy są im podporządkowani. Dziękuję za wysłuchanie tego nagrania i życzę każdemu z Was wszystkiego dobrego w kolejnych dniach Waszego życia.